Dzień dobry, witam Państwa. Barbara Błaszczyńska, doradca sadowniczy firmy Frusto. Zapraszam na komunikat jagodowy dotyczący ochrony truskawek przed najważniejszymi patogenami. Proszę Państwa, nie ma jednego najlepszego programu ochrony truskawek dla wszystkich. Ochrona w każdym sezonie czy w gospodarstwie powinna uwzględniać analizę czynników, które tę ochronę modyfikują. I to przede wszystkim uprawiane odmiany, czyli ich różna wrażliwość na choroby, na pewno pogoda w poszczególnych fazach rozwojowych truskawek, czyli musimy tą pogodę analizować na bieżąco, sprawdzać prognozy pogody, bo pogoda w największym stopniu wpływa na intensywność ochrony, na presję chorób i właśnie na intensywność ochrony. Presja agrofagów na plantacjach w poprzednim roku modyfikuje potencjał w bieżącym sezonie, bo już na jego starcie, jeżeli ktoś nie uporał się z pewnymi agrofagami, czyli chorobami właściwie w zeszłym roku, to potencjał ma na starcie już bardzo duży, a to oznacza bardziej intensywną ochronę. Oczywiście bywa tak, że czasami pogoda na wiosnę, która nie sprzyja danemu agrofagowi, z którym mieliśmy problem w zeszłym roku, redukuje tą większą presję. Także to trzeba sobie wszystko przeanalizować. Proszę Państwa, dobór fungicydów. Planując ochronę chemiczną przeciw chorobom, starajmy się tak dobierać preparaty, aby zapobiegały jednocześnie dwóm, trzem, a może nawet czasami czterem patogenom, aby zwalczać wszystkie zagrożenia, jakie potencjalnie są na danej plantacji. Bo proszę Państwa, czasami mam takie telefony, ktoś pyta, co na szarą pleśń, ale to nie tylko szara pleśń atakuje truskawki. Rzadko zdarza się, żeby to był jeden patogen, najczęściej jest to właśnie grupa patogenów. I to po prostu trzeba uwzględnić, bo weźmy pod uwagę na przykład taką pogodę, że będzie bardzo wilgotno, dużo deszczu i jeszcze wysokie temperatury, to jednocześnie będą to idealne warunki do wystąpienia antraknozy, szarej plamistości i również białej plamistości liści. Także tutaj musimy to bardzo mocno też uwzględniać. I tutaj przykłady. Signum czy cobalt to jest działanie na szarą pleśń, na antraknozę, na mączniaka prawdziwego i białą plamistość liści. Switch, Botrefin czy Society tutaj ogranicza dwie najważniejsze choroby, czyli szarą pleśń i antraknozę. Luna Sensation z kolei jest takim najbardziej uniwersalnym fungicydem, bo ogranicza te wszystkie wymienione choroby, dodatkowo jeszcze skórzastą zgniliznę owoców i zgniliznę korony truskawki. Tutaj wymieniam jak gdyby dwie choroby, ale jest jeden patogen za to odpowiedzialny, Phytophthora cactorum, która jest doskonale znana wielu producentom. I te wymienione, zawierają po dwie substancje aktywne w swoim składzie, co czyni tą walkę z udziałem tych produktów bardziej skuteczną i zapobiegawczą, i interwencyjną. Ale kontynuując, bo to nie wszystko.
Dwie choroby zwalcza na przykład Alcedo Domark, to jest mączniak prawdziwy i biała plamistość. No dobrze, ale nam też zależy na szarej pleśni czy antraknozie. Także jest jeszcze możliwość taka, że produkty te użyjemy w mieszaninie, w tak zwanym tank mixie, czyli dodajemy do nich preparat na bazie kaptanu, w naszej ofercie jest Rebate, i wtedy Rebate z Alcedo czy Domarkiem, Rebate z Zato czy ze Skorpionem ograniczają już 4 te jednostki chorobowe, te najważniejsze, które zagrażają truskawkom. I teraz, proszę Państwa, mamy pierwsza choroba najważniejsza, o której wspominałam już, jest szara pleśń. I chcę powiedzieć, że w tej chwili mamy okres kwitnienia na większości plantacji, na innych to kwitnienie na plantacjach nieprzykrytych już się zaczyna i jest to czas największej wrażliwości na infekcje. W związku z tym walka z tą chorobą w przypadku odmian wrażliwych powinna być corocznym standardem, nawet w warunkach suchej pogody, bezdeszczowej, chociaż teraz mamy okresy, że co jakiś czas jednak pada. Do infekcji może bowiem dochodzić również w nocy, wystarczą tylko rosy dla odmian wrażliwych. Ale jeśli pada i długo rośliny nie przesychają, pojawiają się bardzo szybko kolejne kwiaty, to musimy intensywniej chronić również odmiany mniej wrażliwe na szarą pleśń, bo pogoda jest bardzo prowokacyjna. Różnicujemy, proszę Państwa, ilość zabiegów w sezonie w zależności właśnie od wrażliwości odmiany, którą uprawiamy, a także dodatkowo pogody, ale również zagęszczenia roślin na plantacji, presji szarej pleśni rok wcześniej. I teraz tak, na odmianach opornych wykonujemy najczęściej, mogą być wystarczające 2-3 zabiegi w sezonie, ale na odmianach tych wrażliwych to czasami wykonuje się 5, 6 i może nawet więcej zabiegów, głównie w czasie kwitnienia, ale również wzrostu zawiązków, jeżeli tutaj ten okres przypadnie na czas deszczów. Ale proszę Państwa, nie tylko ilość zabiegów tutaj jest decydująca, ważna, ale też ich częstotliwość, czyli intensywność ochrony. Bo jeśli jest duże zagrożenie, a to znaczy, przypomnę, dominuje odmiana wrażliwa, dominuje pogoda deszczowa, rośliny są bardzo długo wilgotne, a jeśli dodatkowo jest ciepło, czyli szybciej pojawiają się kolejne niezabezpieczone kwiaty i to kwitnienie, o którym mówiłam, że jest najbardziej wrażliwą fazą rozwojową, doszło do infekcji kwiatów, bo spadł deszcz, a wcześniej po prostu nie udało nam się podać fungicydu zapobiegawczego. No i te właśnie odmiany, które uprawiamy, bardzo wrażliwe, do tego brak ściółkowania czy zagęszczona plantacja, to są wszystko czynniki, które warunkują bardzo dużą presję choroby i wtedy konieczna jest nie tylko ilość ważna zabiegów, ale również intensyfikacja, czyli krótsze okresy między kolejnymi zabiegami. Czasami jak jest ciepło i wilgotno, wykonujemy je nie co 7-8 dni, tylko czasami trzeba to skrócić do 3, 4, 5 dni, tak? I wtedy w sytuacji większej presji włączamy też do ochrony właśnie preparaty interwencyjne lub zapobiegawczo-interwencyjne. I tutaj Przypomnę w związku z tym, które to są typowo zapobiegawcze, a więc tutaj na bazie kaptanu rebatę w naszej ofercie zaleca się do 2 zabiegów tym produktem do pełni kwitnienia. Kolejny zapobiegawczy to jest Teldor, czyli fenheksamid. Można go stosować do 3 razy w sezonie, tylko proszę Państwa, on ma jeden dzień karencji, też dobrze o tym pamiętać, aby go ewentualnie pozycjonować, brać pod uwagę, że będzie deszczowy okres w okresie zbiorczym, przedzbiorczym, wykorzystać ten jednodniowy okres karencji. Geokse, fludioksonin, 2 aplikacje od początku kwitnienia, kolejny Kenia. To jest powierzchniowy produkt, ale również działający wgłębnie, co jest dodatkową jego zaletą i również stosujemy od początku kwitnienia do 2 razy. A jeżeli chodzi o te fungicydy zapobiegawcze i interwencyjne, dwuskładnikowe, które wybieramy, kiedy jest ta presja taka maksymalna, to Luna Sensation, Signum, Cobalt, Switchbot, Refin, Society, to jest właśnie jedna grupa chemiczna, czy Skala, czyli grupa anilinopirymidyn. Tu jest akurat jednoskładnikowy produkt, ale również działający właśnie interwencyjnie. I teraz, proszę Państwa, kolejna choroba, mączniak prawdziwy. Na odmianach wrażliwych, a trochę też ich mamy, ochrona powinna być rozpoczęta, właściwie teraz to już ją powinniśmy kontynuować, bo powinna być rozpoczęta po ruszeniu wegetacji, kiedy powinny być podane preparaty miedziowe, siarkowe, ale pamiętajmy, że tej chorobie sprzyja pogoda nie deszczowa, tylko raczej sucha, wietrzna i ciepła. I tutaj musimy zintensyfikować ochronę. Błędem jest, proszę Państwa, głównie w przypadku odmian bardziej wrażliwych, czekanie na jakieś pierwsze objawy. No nie widzimy objawów i mówimy, dobrze, to nic nie robimy. Owszem, jest określony próg zagrożenia 5% porażonych liści, ale lepiej z praktyki patrząc, lepiej jest nie opóźniać po prostu tych zabiegów, raczej przyspieszyć niż robić je późno. Błędem jest przedwczesne zakończenie w okresie ciepłym, kiedy pogoda sprzyja bardzo tej chorobie w okresie kolejnych tygodni. I proszę Państwa, błędem są też zbyt długie dwutygodniowe odstępy między kolejnymi preparatami, które uwzględniają w swoim działaniu mączniaka. Szczególnie właśnie na początku rozwoju choroby uszczelniajmy tą ochronę, dlatego że uzyskujemy to, że możemy tą walkę chemiczną z mączniakiem wcześniej zakończyć, a więc stosujemy mniej chemii w okresie dojrzewania owoców i mniej obciążamy je pozostałościami. Jeżeli jednak zdarzy się Państwu, że wpuścimy tego mączniaka, to trzeba się liczyć z tym, że to podroży nasze koszty ochrony, bo będziemy musieli również zrobić 1-2 zabiegi po zbiorach. Także warto, proszę Państwa, o tym pamiętać, ale te zabiegi robimy po co jesienią, czy tam pod koniec po zbiorach? No to właśnie po to, żeby ograniczyć presję choroby w przyszłym sezonie, a po drugie musimy dbać o dobrą kondycję liści, dlatego że w okresie po zbiorach tworzą się pąki kwiatowe, muszą być dobrze po prostu odżywione. I proszę Państwa, tutaj jest też dość duży zestaw preparatów, tylko pamiętajmy, jeżeli jest ciepło, czy wymagają ciepła produkty typu powyżej 12 stopni Nimrod, Alcedo, Domark, Topaz, Skorpion czy Dagonis. Jeżeli jest zimno, oczywiście możemy je też stosować, kiedy jest i cieplej, ale jeżeli jest zimno, to w pierwszej kolejności wybierajmy nawozy siarkowe Elvita Eskar, a także produkty Zato, Signum Cobalt, Switch Botrefin Society, Luna Sensation, Talius Sat czy Carbicur. Wodorowęglan, ten ostatni Carbicur, można stosować i właściwie i w wyższych temperaturach, i w niższych. W wyższych, czyli tam do 20 stopni, a w niższych nawet powyżej 5 stopni. Taka temperatura też jest wystarczająca. I teraz, proszę Państwa, kolejny patogen bardzo groźny, antraknoza truskawki, wysunęła się na pierwszy plan jako jeden z najgroźniejszych patogenów. W sprzyjających warunkach choroba ma gwałtowny przebieg, prowadzi do całkowitego zniszczenia plantacji matecznych, a na owocujących straty sięgają kilkudziesięciu procent. Objawy choroby, proszę Państwa, mogą być na owocach i to właśnie najgroźniejsze są te infekcje owoców, których potem już stają się niehandlowe, ale bardzo groźne są również infekcje korony, bo rośliny po prostu zamierają. Antraknoza, co jest bardzo takie istotna wiadomość, że uważajmy na antraknozę, kiedy będzie bardzo ciepło, okresy dużych, wysokich temperatur i jednocześnie wilgotna gleba, czyli na przykład były opady burzowe, bardzo intensywnie nawilżyły glebę i ta wysoka temperatura, uważajmy wówczas na tego patogena. Zwalczanie na odmianach wrażliwych prowadzimy od początku kwitnienia, najpóźniej 10% otwartych kwiatów. Oczywiście teraz, kiedy mamy bardzo zimno, to ta antraknoza na pewno jeszcze nie jest bardzo groźna. Niemniej teraz pogoda może się w każdym momencie zmienić, żebyśmy nie byli uśpieni. I proszę Państwa, tutaj prowadzimy tą ochronę systematycznie do zbiorów praktycznie na odmianach wrażliwych, tylko uwzględniając okresy karencji. Mamy do wyboru Signum Cobalt, Switch Botrefin Society, Scorpion, Luna Sensation, Geoxe, produkty na bazie kaptanu, czyli rybatę, ale również produkty miedziowe można też włączyć, Elvita Prevent, ale to już oczywiście poza kwitnieniem. I bardzo ważne w przypadku antraknozy to jest taka troszeczkę profilaktyka, czyli czy mamy zdrowe sadzonki, czy mamy podwyższone zagony, czy plantacja nie jest zalewana, lepsze jest kroplowe nawadnianie, ściółkowanie plantacji. Teraz właśnie jest czas ściółkowania plantacji słomą i to naprawdę też jest bardzo zasadne również pod kątem walki z tą chorobą. I racjonalne nawożenie azotowe. W tym sezonie wystąpiły, proszę Państwa, jeszcze ostatni taki szczegół. W tym sezonie, jak wiemy, pogoda nas nie rozpieszcza, jest bardzo trudna dla nas i dla roślin.
Są to warunki stresujące dla obu stron, <laughs> że tak powiem. I te przymrozki, chłody w czasie kwitnienia, gorszy oblot pszczół w takich warunkach pogodowych. Stres to oznacza obniżenie kondycji zdrowotnej roślin. Trzeba wówczas zadbać o proces regeneracji i wtedy zaplanujmy wówczas łączenie środków ochrony roślin, o których wspominałam, z preparatami dolistnymi, tak zwanymi biostymulatorami, które pomagają w tej regeneracji. I teraz, proszę Państwa, kiedy jak kiedy właśnie są bardzo zasadne w takich warunkach pogodowych. I tutaj macie Państwo do dyspozycji w ofercie Frusto Elvita Alga czy biostymulator Ergostim. I ostatnie zdanie, łączymy na przykład rebatę z Alcedo plus Elvitę Algę czy Ergostim i mamy ochronę przed czterema patogenami i lepszą kondycję roślin. I tego Państwu życzę. Wszystkiego dobrego na ten sezon. Dziękuję za uwagę.
Ze środków ochrony roślin należy korzystać z zachowaniem bezpieczeństwa. Przed każdym użyciem przeczytaj informacje zamieszczone w etykiecie i informacje dotyczące produktu. Zapoznaj się z zagrożeniami i postępuj zgodnie ze środkami ostrożności wymienionymi na etykiecie.